W Betclic możesz grać bez podatku. Codziennie, całą dobę, wszystkie sporty.
Niektórzy w niedzielne popołudnie dopiero wstają z łóżka albo wracają do domu, inni gotują obiad albo go konsumują. My, szanowni państwo, mamy trochę inny pomysł na niedzielne południe. O godzinie 12 na Stadionie Miejskim w Gdyni rozpocznie się mecz 11. kolejki Betclic pierwszej ligi, który skomentują i Aleksander Roy.
Dawid Sut.
I na ten mecz państwa serdecznie zapraszamy. Arka zagra z Chrobrym Głogów. Gdy zerkniemy sobie szczebel niżej czy wyżej, to można powiedzieć kompletnie to samo. Sidibe, ładna wymiana piłek pomiędzy trójką zawodników Arki Gdynia. Sobczak, Sobczak bardzo zuchwale, Sobczak, Sobczak i nie ma gola. Już wydawało się, że ta piłka będzie w siatce, ale po tym zagraniu Sobczaka Oliveira nie był w stanie skierować jej do siatki. Sobczak tym razem piłki nie opanował. Bartlewicz. Bartlewicz miał po lewej stronie Hanca, ładnie to wszystko wygląda, jest szansa na uderzenie z dystansu, jeszcze tam był rykoszet i Mandrysz bliski pokonania bramkarza.
W końcu piłkarze Chrobrego znaleźli nieco więcej miejsca w okolicach pola karnego.
Sidibe, jest dośrodkowanie, Sobczak, Sobczak zgrywa piłkę, Vitalucci nie miał okazji na oddanie strzału, może teraz Vitalucci nad bramką.
Jedna z groźniejszych szans Arki, uderzał Vitalucci. Dość długo trwała ta akcja, ale w końcu udało się ją sfinalizować. Niecelnie tym razem środkowy, ofensywny pomocnik Arki.
Vitalucci, Sidibe, do prawej strony Gabrindaszwili, Gabrindaszwili, tym razem prawą nogą, Gabrindaszwili, jeszcze Vitalucci będzie miał okazję na poprawkę, ależ interwencja Arndta, który naprawia troszeczkę swój błąd, bo wcześniej piłkę niezbyt daleko wybił, ale za drugim razem interwencja kapitalna.
Dużo ruchu wykonuje na początku drugiej połowy Hide Vitalucci.
Sidibe pracuje teraz Arka w pressingu, to się oczywiście opłaca. Oliveira, Sidibe, Vitalucci, ale chyba zbyt koronkowo rozegrali tę akcję zawodnicy Arki. Dzisiaj, tak jak mówiłeś, po prawej stronie boiska pracuje bardzo ciężko Vitalucci. Vitalucci uwolnił się spod opieki rywala i nie ma tutaj zamknięcia akcji konkretnym strzałem, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze tutaj walczy Sidibe. Naprawdę mogła się podobać ta akcja Vitalucciego, którą próbował sfinalizować Stolc. On znowu przy piłce, Stolc i broni Arndt. Chyba trzeba było bardziej zagrywać przed bramkę.
Dobry fragment Arki. Chwilkę wcześniej Vitalucci świetnie odnalazł w polu karnym Przemysława Stolca. Stosował.
No i teraz 29-latek przy piłce, dobre dośrodkowanie, bardzo ostre. No i ucierpiał teraz Arndt. Ma po lewej stronie Gojnego, wybierze jednak prawą stronę.
Ale widzimy, jak wielu piłkarzy w czarnych koszulkach, jak trudno Arce się przebić. Może teraz?
Jest szansa, Czubak, Czubak! On takich sytuacji nie marnuje. Arka prowadzi w 81 minucie 1-0. Jeden, jedyny błąd od razu wykorzystany przez gospodarzy.
Chwilę wcześniej miałem powiedzieć, że Czubak oddał piłkę, pobiegł jak zawodnik w koszykówce na pozycji centra w pole karne, by piłkę otrzymać. Wtedy jej nie otrzymał.
Ale po chwili skorzystał z dośrodkowania, robi to, co do niego należy, wyprowadza swój zespół na prowadzenie.
Będzie okazja na dośrodkowanie, a kilku specjalistów jest. Są to konkretnie zawodnicy z boków defensywy, chociaż Navarro ustawiony wyżej. Jednak Navarro gol! 2-0, no i proszę, znowu Czubak, tylko czy tam był spalony?
Chyba nie. Będzie prowadzenie Arki powiększone, świetne zachowanie Navarro, bo mówiłem o tym, że on może się przydać przy tych stałych fragmentach gry, bo jest dobrze wyposażony w dośrodkowanie, mocne wstrzelenie piłki, gol numer 2 dla Arki.
Jednak Gojny, zablokowane to uderzenie, połapał się w tym wszystkim Sobczak i to dość szybko. Sobczak utrzymał się przy piłce. Niedokładne było jednak to zagranie. Jest jednak dośrodkowanie. Czubak, czy był na pozycji spalonej? Jeszcze szansa! Nie ma gola numer 3. Czubak łapie się za głowę, a tam próbował Sobczak skierować piłkę do siatki.
Tak, piłkę chciał nakryć w Sobczak od tego zgrania, wtopił w to wszystko. Więc Malczuk popełnił błąd przy bramce, później żółta kartka. Do pewnego momentu dobry mecz, ale widzimy, że arbiter kończy to spotkanie.
3 punkty zostają w Gdyni. Arka za sprawą tego właśnie dżentelmena, Karola Czubaka. Wygrywa to spotkanie 2-0 po dwóch jego golach.
W Betclic możesz grać bez podatku. Codziennie, całą dobę, wszystkie sporty.